Koniec maja, podejście na Grzesia. Jestem na wysokości jakieś tysiąc pięćset metrów i nie wierzę. Nie było mi tu raptem trzy tygodnie. Co tutaj się w ogóle wydarzyło? Jak stąd wyjeżdżałem, było lato, a teraz jest zima. Chyba że miesiące mi się pomerdały. Wszędzie biało. Jak tu biegać? Dobrze będzie. Może nie będzie koma, ale będzie to, to górska przygoda. To jest e, nieuniknione. To chcemy dzisiaj przebiec z Łukaszem. Tą granią. Później tam, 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 tam gdzie te chmury, tam, później tam i tam. Jeszcze rozważaliśmy Słowację. Tam to trochę na przypale, bo szlaki pozamykane. I na pewno nie przetarte. Jakby tego śniegu nie było, a tam wyżej na pewno będzie go więcej, to jeszcze można by coś próbować. Ale albo zrobimy trening, albo ugrząźniemy i zaliczymy fajną przygodę, ale bez treningu. No i jeszcze zaczęło padać. A miało nie padać, miało być słonko, ale trudno. Trzeba brać co dają. Dobrze, że dało radę tu w ogóle przyjechać. Na miesiąc harda! Został mi jeszcze miesiąc. Po co to wszystko? Żeby ukończyć hardą. I zająć przy tym jakieś dobre miejsce. Pierwsze albo drugie, ewentualnie trzecie. Harda to taki triatlon. Tylko w Tatrach.